Chciałabym wrócić do tematu energii. Zainspirował mnie do tego pewien subskrybent, który stwierdził, że próbuję tutaj wrzucać Wam jakieś pseudoduchowe ściemy, według których energia jest ważniejsza niż to, jakiej jesteśmy płci i że kobieta może zastąpić dziecku ojca, ponieważ może korzystać z męskiej energii, czy kobieta w męskiej energii jest tak samo wartościowa dla dziecka jak ojciec. Ja absolutnie nie próbuję takich ideologii tutaj wciskać, wręcz przeciwnie. Jestem bardzo blisko natury i dla mnie to, że ktoś urodził się kobietą czy mężczyzną, coś oznacza i jest częścią jego rdzenia, tego właśnie jakim aspektem Boga jesteśmy. Jako dusze mamy dostęp do energii Stwórcy i jest to energia, która jest zarówno energią żeńską, jak i męską. Dlatego, moim zdaniem, i to w jaki sposób ja to odczuwam w sobie i wśród ludzi, których spotykam, to, że jesteśmy danej płci, nie oznacza, że nie mamy dostępu do innego rodzaju energii. To oznacza tyle, że korzystając czy będąc w żeńskiej energii, ja jako kobieta po prostu czuję się w tym bardziej naturalnie i lepiej. Natomiast nie oznacza to, że nie mam w sobie również męskiej energii i nie wykorzystuję męskiej energii do takich rzeczy, na przykład jak zajmowanie się dzieckiem. Bo ten komentarz pojawił się właśnie pod moim filmem odnośnie tego, że matka bardzo często jest właśnie w męskiej, a nie w żeńskiej energii. Dlatego, że przewodzenie, dyscyplinowanie, narzucanie czy dominowanie, ale w sensie takim pozytywnym, bycie liderem, dowódcą, to jest właśnie męska energia. Okazało się, że ta osoba nie ma dzieci, tym bardziej nie jest matką, bo jest to prawdopodobnie, z tego co zrozumiałam, mężczyzna. Nie ma zielonego pojęcia o tym, w jaki sposób dzieci potrafią wejść człowiekowi na głowę i jak ważne jest właśnie to, żeby matka potrafiła wejść w swoją zdrową męską energię, żeby te dzieci ogarnąć. To nie jest tak, że ona wchodząc w tą męską energię zastępuje ojca, ale ojciec nie jest cały czas przy dzieciach. I mówię tutaj o normalnych sytuacjach, gdzie jest normalna rodzina, nie jest nic rozbitego, ale nie może być 24 godziny na dobę przy matce i dzieciach, ponieważ pracuje, wychodzi na zewnątrz, robi swoje rzeczy. Dlatego matka musi swoją męską energią te dzieci trzymać w ryzach. Tak samo czasem mężczyzna, ojciec, musi odwołać się do swojej żeńskiej energii, żeby na przykład takie dziecko pocieszyć czy zrozumieć jego wrażliwość. I stąd mój wniosek, że energia jest co prawda podzielona na energię żeńską i męską, ale to jest bardziej na potrzeby naszych intelektualnych rozważań. Prowadząc wykład na ten temat, czy robiąc na ten temat jakiś film, Muszę się odwoływać do pojęć intelektualnych, do pewnego rodzaju kategoryzacji i kontrastowania tych pojęć, żebyśmy mogli je zrozumieć najpierw naszym umysłem, a później nauczyć się je ucieleśniać i wyrażać, a także odczuwać czy odczytywać wśród innych ludzi. Więc te podziały są umowne, wynikające z natury, wynikające z naszej kultury, z tego właśnie, że jesteśmy podzieleni na dwie płcie, że mamy takie, a nie inne skojarzenia związane z tymi płciami. Energia to nie jest rola społeczna. Energia to jest aura, to jest nastrój, to jest jakiś aspekt, coś, co jest wyrażane poprzez ciebie w danej chwili i jest to płynne. Inną energię przyjmujemy w stosunku do ludzi, których znamy z pracy, na przykład w pracy mamy zupełnie inną energię, niż mamy energię wtedy, kiedy mamy kontakt z naszym partnerem, którego kochamy. Mamy inną energię wtedy, kiedy musimy zajmować się bardzo niegrzecznymi dziećmi, a zupełnie inną energię, kiedy siedzimy na przykład na ławce w górach, gdzie jest piękny widok i możemy wciągać w siebie to, co daje nam natura. Mam tutaj taką książkę Davida Deidy. Nazywa się Droga prawdziwego mężczyzny. I akurat David uważa, że 90% ludzi lepiej, naturalniej czuje się w takiej energii, w jakiej jest płci. Uważa, że pozostałe 10% to są ludzie, dla których naturalnym jest to, że ich energia jest zrównoważona lub przeciwna do ich płci. Nie do końca się z tym zgodzę, ponieważ ja uważam, że w różnych aspektach naszego życia jesteśmy w innej energii i w innej energii lepiej się czujemy. Albo możemy korzystać z różnych energii, będąc w różnych sytuacjach i w różnych rolach. Najlepszy dla mnie jest przykład tych dzieci, bo uwierzcie mi, nie chcielibyście zobaczyć mnie, kiedy ja muszę korzystać z męskiej energii, doprowadzając moje dzieci do porządku. Dlatego wiem, że mogę właśnie w tą męską energię bardzo łatwo wchodzić. Tak samo w męską energię mogę wchodzić wtedy, kiedy jestem na przykład w pracy. Natomiast zupełnie inną energię mam wtedy, kiedy jestem w relacji romantycznej. Jeśli macie podobnie i uważacie, że energie są różne w różnych sytuacjach, wspomnijcie o tym w komentarzu i napiszcie, kiedy Wam się zdarza być w przeciwnej energii i czy Wy czujecie się w tym naturalnie. To, że korzystamy z przeciwnej naszemu rdzeniowi energii, to nie znaczy, że jesteśmy już jakimiś kolorowymi ludźmi. Jeżeli kobieta nie ma w sobie uzdrowionej, zdrowej męskiej energii ucieleśnionej i nie potrafi się do niej odwoływać, to wtedy wpada niestety w taki syndrom ofiary, w bezczynność, w taki brak sprawczości. Natomiast jeśli mężczyzna nie ma w sobie żeńskiej energii, to za to jest on uwięziony w swoim umyśle i nie ma dostępu do swojej intuicji, do swojej emocjonalności, jest bardzo skamieniały, często wycofany, do skraju racjonalny i nieprzyjemny dla ludzi. Nie ma w sobie empatii, nie ma w sobie takiej czułości. Te nasze energie, męska i żeńska, mają poza tym, <laughs> że różnią się płcią, także różnią się różnymi barwami. Możemy mieć męską, jasną energię i męską, ciemną energię. To też są oczywiście tylko rozróżnienia intelektualne na potrzeby naszych rozważań, żebyście mogli poczuć ten kontrast. Na przykład żeńska, jasna energia to jest inspirowanie, przyjmowanie, cieszenie się z drogi. Natomiast jasna męska energia to jest na przykład dawanie, to jest osiąganie celu. Żeńska ciemna energia to jest taka tajemniczość, asertywność, niezależność. A męska energia to jest na przykład rywalizacja, skłonność do bycia najlepszym, ale w takim pozytywnym sensie, że to jest takie napędzające, nie w negatywnym takim, że to oznacza, że ktoś jest agresywny, bo to jest już właśnie toksyczna męska energia. A toksyczna żeńska energia to na przykład jest takie marudzenie, krytykowanie, takie wbijanie szpilki, taka dokuczliwość, taka trucizna, o, ja bym to tak opisała. Tą toksyczną żeńską energię odczuwamy jak taką truciznę, a toksyczną męską energię odczuwamy jak taki topór, który <laughs> spada na naszą głowę. Ten dzisiejszy film jest takim wstępem do tego, co obiecałam Wam w komentarzach, czyli do filmu na temat toksycznej żeńskiej energii i o tym, jak sobie z nią radzić. Czy my musimy to tak analizować, czy my jesteśmy teraz w żeńskiej, czy w męskiej energii? Wydaje mi się, że nie. Jeżeli umiecie już to czuć, to po prostu to ucieleśniacie i robicie. Natomiast jeżeli macie w sobie jakieś rany i te energie nie są zrównoważone, są toksyczne, to tak, to powinniście przeanalizować i zastanowić się, który rodzaj energii ucieleśniacie i dlaczego. Dlaczego na przykład emanujecie tą niezdrową energią. Badanie tego, jaką energią emanujemy, jest świetnym wskaźnikiem do tego, jak blisko jesteśmy naszego wyższego ja. Bo jeżeli emanujecie toksyczną energią, to znaczy, że macie w sobie jakieś nieuleczone rany, rzeczy, traumy, programy i niestety działacie ze swojego ego, a nie z najwyższego ja. Bo najwyższe ja nie generuje toksycznej energii, tylko zdrową. Jak odkryć, jaka energia jest waszą energią dominującą? Mi na przykład przez wiele, wiele lat, chociaż wtedy nie zdawałam sobie sprawy z tego, że tu chodzi o energię, ale byłam w męskiej energii i wydawało mi się to dla mnie komfortowe. Natomiast Zrozumiałam, że jest to tak naprawdę dla mnie bardzo wyczerpujące i że bardziej korzystnie, lepiej, zdrowo, satysfakcjonująco czuję się wtedy, kiedy staram się w moim życiu korzystać z jednej i z drugiej energii i te energie mam zrównoważone. Nie na takiej zasadzie, że jestem neutralna, tylko na takiej zasadzie, że w pracy jestem w takiej energii, w stosunkach romantycznych jestem w innej energii, w domu jestem w innej energii. Do bycia szczęśliwym <laughs> bardzo ważne jest, żeby odkryć to, jakiej jesteśmy energii w właśnie relacjach romantycznych. Relacje romantyczne są bardzo ważnym aspektem naszego życia i często lustrem odzwierciedlającym to, kim jesteśmy w środku i co jeszcze mamy do naprawienia. Dlatego jeżeli jesteście nieszczęśliwi w związku lub nieszczęśliwi będąc samemu, <laughs> bo jeszcze na przykład nie znaleźliście swojej bratniej duszy, to znaczy, że coś tam jest do odkrycia w Was. I być może powinniście zmienić swój biegun, bo może w relacji tak naprawdę jesteście albo powinniście być bardziej w żeńskiej energii i w takiej roli, w takiej odsłonie bylibyście szczęśliwi i bylibyście zgodni ze swoją duszą, a nie w roli, którą sobie narzuciliście lub którą ktoś Wam narzucił lub która jest tylko Waszą maską. Jeżeli w relacji partnerskiej bardziej lubicie dawać, prowadzić, sprawiać przyjemność, to znaczy, że jesteście bardziej w męskiej energii. Jeżeli w relacji tej bardziej lubicie otrzymywać, lubicie się wycofać, dajecie się prowadzić, poddawać się, to znaczy, że jesteście bardziej w żeńskiej energii. Najważniejszym pytaniem jest, czy wy wiecie, co wy lubicie. Będąc pod tymi wszystkimi warstwami ego, może się okazać, że wcale nie wiecie, czego tak naprawdę chcecie. I dopiero musicie to odkryć. Dopiero po ściągnięciu tych wszystkich warstw z siebie będziecie w stanie na przykład się poddać i czerpać z tego przyjemność, jakiej nigdy wcześniej nie doznałyście. Albo dopiero wtedy, kiedy wejdziecie w rolę przewodnika, odnajdziecie w sobie siłę jako mężczyźni do tego, żeby tą kobietę ogarnąć i żeby ją prowadzić i nie będziecie się tego bać, nie będziecie uciekać przed tym. Mam nadzieję, że teraz rozumiecie bardziej te podziały, te moje umowne nazewnictwo i że bardziej będziecie się starali wyczuwać energię niż ją jakoś rozumieć intelektualnie, czy rozważać jakieś drobnostki w postaci <laughs> tego, że kobieta nie może być w męskiej energii w ogóle, bo wtedy jest jakąś zwariowaną feministką. Nie, musimy czasem mieć tą inną energię po to, żeby być zrównoważeni, po to, żeby być zdrowi. W mojej filozofii życia i z mojego doświadczenia wynika, że popadanie w skrajności zawsze przynosi jakąś niekorzyść. Zawsze wciąga w nas w jakąś grę, w jakąś pułapkę Matrixa. Dlatego równowaga, potrafienie przemieniania się, elastyczność i odkrywanie, kim się jest, zawsze jest bardziej korzystne niż popadanie w jakieś kontrastujące do <laughs> obecnych trendów ideologie czy przekonania. Jeśli znacie jakieś książki odnośnie duchowego rozwoju mężczyzn, to polećcie mi je w komentarzach, bo mnie ten temat też bardzo interesuje, bardzo mnie ciekawi, w jaki sposób mężczyźni się rozwijają, bo dla kobiet trochę tych książek znam, a dla mężczyzn to wydaje mi się, że jest ich chyba trochę mniej. Nie wiem, macie takie też odczucie? W ogóle w świecie duchowym mam wrażenie, że jest bardzo dużo mężczyzn w żeńskiej energii i dopiero jakoś ostatnio wydaje mi się, że mężczyźni zaczynają odkrywać ich prawdziwą ścieżkę, że ta duchowość ich wygląda trochę inaczej niż takie medytowanie wśród kwiatków, bo to jest żeńska energia.